Benz, panowie, widzicie. Ogólnie rozpierdoliło mnie coś takiego, bo tak trolle, gimbusy, jebane hejterzy, pierdolić ich krótko na temat. Pisali przedtem, że nie mamy fanów. O, zobaczcie, fanowie. Porobiliście z nami zdjęcia, zrobiliście z nami filmik. To o co im kurwa chodzi, tym trollom? Że nie mamy fanów? Kurwa. Śmieszne to jest. To oni nie mają fanów swoich. Tu mamy 4000 lajków, a oni mają się męczą, męczą, wrzucają gówna, myślą, że każdy się będzie podbijał, żeby lajkować. Trzeba być ciotą. Ale ogólnie jebać tych trolli, bo oni się chuja są warci. To chyba do obciągania loda tylko im się nadaje. Ale to jest ich sprawa, nie moja. Ogólnie widzicie, panowie. Nie słuchacie, zobaczyliście nas na żywo, proliście, zrobiliście z nami zdjęcia, pogadaliśmy, zobaczcie. Rzeczywistość za internet to jest duża różnica, ale trolle, kurwa, nie potrafią odróżnić, co to jest internet, a co to jest rzeczywistość, bo im tylko po głowie internet jebany. Ta, a rzeczywistość p, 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 p. W boczek. Dlatego są chujami. Taka jest prawda, nie ma co się oszukiwać. Ogólnie pozdrawiam Zgierz, cały Zgierz i zapraszam, jak ktoś będzie chciał jakąś imprezę stworzyć czy coś. Nie ma sprawy, możecie nas zaprosić. Fanowie, ale jebać tych trolli. Taka jest prawda. I na pożegnanie pierdolić trolli. Benz.